No cześć, to HardcorMP. Jest ze mną.
No siema, jestem Machu00 pod nickiem Hudson.pl w grze, jest ze mną mój kumpel.
Sałata 32, możecie mi mówić co.
Zamknij się, nie do ciebie. Hardcore.pl i BloodHuman.
Sałata 32.
No właśnie. No właśnie.
No,
No i teraz ty się przedstaw.
jakby co mam sekretny kanał, ale nie dostaniecie.
No.
Nie dam linku jakby co.
Nie.
Już wiem, że to
Ej, dobra.
Ale no tak.
Może przeczytamy historię, może przeczytamy.
Kolektor.pl, wchodzicie. Nie wchodźcie na ten kanał, jest w budowie, nie mam ani jednego filmiku tam.
No bo, ej, może chodźcie tutaj przeczytamy historię.
Więc nie czytamy zasad.
Oho, tutaj macie wbijać.
Przeczekaj zasady. Nie niszcz żadnych bloków, nie używaj modów.
A może wyczytamy?
Graj na zwykłym Minecrafcie, nie giwuj rzeczy, graj na Peaceful i graj fair.
No ty, tutaj się najpierw witamy w Forgotten Asylum. Cicho bądź, bo tutaj są...
I kłótnia się zaczęła.
Dobra.
Dobra, i tutaj historii. Słuchajcie, bo to pasuje do Batmana, to ja będę opowiadał. You waking up after what feels like is with troubled headache.
To bardziej głos trailera jakiegoś.
Cicho bądź. Ja tu robię klimat.
Au, ktoś mnie walnął.
The room is still lit. All you want to do is this place. Dobra, i tu już dalej. Six like this help you. Ja robię coś takiego tam, bla bla bla, za angielski, jak duchowe to.
Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy. Pajęczynka! Będę grał z F1. A o co w ogóle tutaj chodzi?
A, kurde, pobawiłem się F5.
Nic nie mogę.
Ja idę do...
Tylko ja opowiadam cicho bądź. This hallway looks desert, but I feel I see watching me. How I got here, I don't know, my need is lost. Maybe that's why I'm here. Idziemy do... No ja tu czytam, a ci po bibliotece łażą. No to są gówniarze, no nie, to...
Ja jestem kujowy, bo łażę po bibliotece, nie?
A! Ej, jak zobaczycie, to koło mnie są...
Ja się usłyszę. Historia.
A widzicie, mam Emocrates mam grane i dlatego widzicie.
Dobra.
Zwierzęta. No idźcie ode mnie.
Cio. Historia feels familiar. Us. Ja tu czytam as I came in here often, a ten przyszedł do mnie.
No chodź tu. No chodź tu.
Idziemy do kafeterii. Kafeterii. Co do kafeterii?
To stołówka.
O, tutaj idziemy.
Dosłownie.
Do doktora Morrisona. Office 1206.
No proszę, trawkę ma.
Nie ma go.
No proszę. <laughs> Ale mam zawiasa.
Proszę, proszę, on hoduje trawę.
Wyłączę tego trapdora. Ale mam.
A tutaj
byliście? No, tu nic nie ma.
Myśmy iść do kafeterii.
Tam nic nie ma.
To kafeteria. Doors is locked.
Jest Batman, tu jest.
Tu coś jest magicznego.
Tutaj.
Redstone.
Redstone. A.
Potrzebny.
Myślę, że tu jest początek mapy, więc zawracamy.
Nie, nie, początek. Tam gdzieś musimy Musimy przeszukać chyba tutaj najpierw.
To nie początek.
Nic nie możemy niszczyć, nie? Nawet gravela.
No, nic nie możemy.
Office doktora Grahama.
Wyłazimy.
O, jest jakaś ta. Jeden redstone. Wiem, co chyba z nim trzeba robić. Chodźcie tutaj. Bo ja za redstone.
Za późno. <laughs> Za późno.
Wiem, co trzeba tu zrobić.
Wiem, tutaj trzeba dać redstone, no. I się otworzyło. Idziemy.
Otworzyły się drzwi! Jestem hardcorem! Rany, bo.
Ej, patrzymy koniec mapy.
Szukaj żarcia! Szukaj żarcia! Jestem głodny. Czekajcie, bo tutaj pisze. It's funny how the secret of our code is in. Gdzieś tu jest kod jakiś chyba. No, musimy chyba jakiś kod znaleźć.
Dobra, bo Jak ja to peczę?
Parkour czas Start. To nie ma parkouru.
Nie, tam nic nie ma.
Bedrock?
Przecież to nie jest mapa.
Stołówka jakaś. Ej, czekaj, mam stołówkę. Ej, stołówkę mam. Nic, piece puste.
Szukajcie kod.
Zobaczmy piecyki. Jest coś w piecyku.
Nie ma.
Ciastka. Ciastka w piecyku.
O,
Cooked chicken.
Ej, czekaj, mam coś tutaj. Ej, mam coś tutaj. Jakiś dźwignię.
Ja pięć jabłek.
Tak.
Puste. Puste.
Dobra.
Cicho, ja oglądam telewizję. Cicho, nie mogę oglądać.
Pokaż, co tam.
Tu puste. Puste.
Co tam znalazłem?
Cicho, ej, cicho, naciskam dźwignię.
O cholera.
Jedynkę.
O, udało się?
Nie,
Czekaj, bo musimy odpowiednią dźwignię włączyć.
No to pudło.
A, to otwiera, to zamyka drzwi.
Gdzie wy jesteście? <laughs> O, jesteście.
Nie, bo musimy tu otworzyć te drzwi jakimś szyfrem. Cholera.
Właśnie wiem.
O, przepraszam, mój pies. Czekajcie, bo musimy właśnie znaleźć ten kod. Poszukamy go. Wy się tu bawcie, musimy życie.
Ej, cicho, słyszałem pistona. Ej, cicho, słyszałem pistona.
O, wiem!
Słyszałem.
To drzwi.
Nie, tutaj są drzwi. Ciśnij jeszcze raz ją.
Jeszcze raz? Tak? Ale wtedy u nas się... To wtedy u nas się drzwi zamykają.
No właśnie, ja odnalazłem drzwi, które się otwierały. O, zostaw, zostaw, chodźcie tu do mnie.
Nie
Tej dyrekcji takiej. No, otwórz to, bo tu było ten.
No i na to
Tylko on tu może zostać, bo gdy wciśnie dźwignię, drzwi się zamykają.
No. Otworzyło się?
Nie.
Teraz?
O!
O,
No ja, jeszcze raz.
Dobra, chodź.
To, no parkour. Ziu!
To ja to zostałem?
O, nie. A jaram się. A nie jaram się na szczęście. O nie.
Czy ja to zostałem?
Tak.
Porzucili mnie.
Nie bój się. O kurde,
Mam render distance? Słabe. Coś, ten render.
Ogólnie przecież ja nagrywam. Kurde, ciągle powoduję, że nagrywam. Tak paka fajnego używam.
Głupi guzik. Widzieliście, jak to mi zryło?
Mi też właśnie tak zcięło tutaj. Czekaj, czekaj. Kurde, ostatni. Fuck. A tutaj na siódmym jesteśmy, dlatego tak ciemno.
Ale nie przeklinajcie.
Wow. Wow. O, już wiem.
No, fajny teraz good skin, tylko pozmieniaj trochę ten.
Co?
Odcień skóry. Ten odcień skóry taki dziwny.
Możecie trochę szybciej?
Nie! Odcień skóry ma zostać. Właśnie. Koszulkę się.
Dobra.
Au, właśnie.
Możecie teraz szybciej?
A, jest Batmana.
Lubię się z kimś zamienię.
Wzięłam to na ciebie. A, mój skin się sprawdza.
No ja. Nie, Sprint mi się zatrzymuje sam w sobie.
Nie, mój skin nie jest niedorobiony.
Po prostu zatrzymuje. Trzymam non-stop i mi się zatrzymuje.
Czekam.
O, mam jabłka przecież.
Ej, otworzyłem drzwi, otworzyłem drzwi.
Fajnie.
Czy mogę jednak przejść?
O, przecież mam full. Ten.
Czekam tu na was.
Ustawiłem, że głód nie spada. A! Wyłączył mi się.
No właśnie tutaj przy tym właśnie tak wyskoku tak najtrudniej.
Mi się pewnie...
Zazwyczaj się tak
Mi się powietrze...
A, teraz to nie
Ej, mi się w powietrzu właśnie sprint wyłącza.
No wiem, wiadomo.
A nie. <laughs> Kurde, przebiegłem przez ciebie i mi się wyłączył.
O,
O! Zapomniałem, mam moda na mapkę.
O nie! No nie mogę, wyłącza mi się sprint tu przy połowie rozpędu.
No bo dotykasz ściany, ci powiem. Też ja tak mam, dotykam, nie dotykaj.
Dobra, przeszłem.
Jeszcze mi się też
Udało mi się, przeszłem. Mam
Ej.
Może poczekasz na nas, co?
Locked door so much.
O, przeszłem.
Czekaj, czytam.
A nie, nie przeszłem.
Stairs, jakieś drzwi otwarte.
Ja tak.
Etrix. I coś jeszcze.
O, czekaj na nas, a nie idziesz.
A, okej, to skończyłem.
Na was spokojnie czekamy.
Wow, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Au! Krab.
Dlaczego to Blood się może tepnąć?
Czekamy na Bluda. Na Bluda czekamy.
Ja tam się nie tepam, ja jestem uczciwy. Nie, Boże się, Boże.
Nie dotykaj ściany.
Siu! O, tepam się.
I tak zawsze będzie.
Tak, tak, tak. Kurde, tepa się. Myślałem, że się myślałem, nie dam się.
Ej, czekajcie, o, escape mi zostanie.
na mnie.
Dobra, za tobą. Tutaj, tutaj idziemy. Ej, idę tutaj. O, coś jest.
Okej.
Jest woda, woda.
Magic.
Też była woda.
Kurde, podwodne pomieszczenie.
To toaleta.
O, no!
To toaleta.
Fuck, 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 fuck. Zgubiłem się, zgubiliśmy. Nie wiem, gdzie jest ta dziura. O, gdzie jest otwór? Gdzie jest otwór? No cholercia. O, choler. No to
Udało mi się, ty jestem, patrzcie, gdzie jestem. Ho, ho.
Au.
Ej, to są płytki naciskowe.
Tracę życie.
Czego tutaj otwieranie drzwi.
O, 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 o.
No idź tędy tam będę.
Nie mogę już wpłynąć.
O, widzę.
No nie. No to przesrane. Zdednę zaraz. No nie.
A płynę, a.
O ja tuż przed wyjściem.
Bo tu są... Widzę, dedłeś.
Zbierz jego rzeczy. Ty się do mnie tepnij.
Wypchaj się.
Udało mi się.
I się tepnął. Dobra, idziemy.
Ale tam jest pełno jedzenia. Ale to...
No on wziął właśnie.
O. A teraz mi je
Nie, nic nie wziąłem.
Doktor. Słuchajcie, każdy bierze innego doktora. Jak coś znajdzie, to mów mi. O, znalazłem skrzynię.
Ja właśnie nic nie wziąłem. Ja nic.
Kurde, nie mogę jej otworzyć. O, otworzyłem. Trzy drabinki. Amunicja i kość nie możemy. Mieliśmy każdy innego wziąć. Dobra.
Dobra, właśnie.
No to...
Przeszukaj.
No idziesz...
Czego tutaj jeszcze powinno być? Szukajcie każdego, musimy przeszukać.
Wiem.
Fajny escape. Mi się podoba. Tak jakbyśmy uciekali z psychiatryka. Szukałem na tym polega ten escape.
Psychiatryk.
Nie?
Ej, no właśnie, bo to chyba mapa jest psychiatryka.
Hor... To Asylum, czekaj. Aha.
No tak wygląda to, że
Ej, teraz...
No logiczne.
drzwi.
Tylko no.
Ale nie, bo wszystkie pokoje sprawdziliśmy.
Tylko byłoby bez sensu, gdyby mapa zaczynała się na wolności i żeby zacząć escape'a, musisz wejść do tego psychiatryka.
Byłem tu.
To jest tak bez sensu.
It's so far, okay.
Stairs.
O, musimy wejść tam do schody, otwierając jakoś te drzwi.
Bo tam były płytki, ej, tam były płytki naciskowe.
Musimy dostać się na schody.
Ej, tam były płytki naciskowe.
No właśnie. A weź ty wejdź na nie.
Może tu?
A to były drewniane?
Znalazłem przejście! Pod wodą.
Były drewniane czy jakie?
A nie, przecież my tu byliśmy. <laughs> Sorry.
Ej.
Ej, dalej jest pokój.
Jak tak...
Dalej jest przejście.
Rzuć tam jakiś item. Popłyń tam i rzuć jakiś item na niej, że tu były drewniane.
Nie, tu nic nie ma. Utonę. Przetrwam.
Przeszukamy. Szukamy, szukanko.
No właśnie słyszymy tylko robimy.
Uda mi się, uda mi się. No ja przy wyjściu samym, jaki żal.
Słychać cię.
Je...
Znaczy twoje kości.
No ale... Ja... Mati spał. O, udało mi się.
Czekaj, ja pójdę, ja pójdę.
Nie, bo bardzo, że ja poszedłem w zły korytarz.
Ojej. Ech, chyba wszystko przeszukaliśmy.
Kurde, to jest zamknięte, ci powiem, ale przynajmniej wentylacja. O, jest. To była wentylacja nawet. Szybko, szybko.
Pusto, pusto, pusto.
Co ty, Blut, przeszedłeś tam?
Nie.
Czekajcie przy tych zamkniętych schodach. A mnie zlagowało wszystko. Przez ten tablet tutaj.
Jeszcze dymi. Już nie widzę co.
Co no?
Sorry, bym zginął. Kurde, ty też pod wodą!
Ej, dobra.
Wszyscy pod wodą.
Ja już dedłem. Czekam, biegnę do was.
Do bluda się potknąłem.
A ja biegnę.
A. No to się tepnij.
Nie, już dojdę i
Czekajcie, to ja tam przejdę. Blue, ty czekaj przy tych zamkniętych drzwiach tam.
Okej.
Dobra, tepnąć.
Bo ja wiem, gdzie one są, jest to przejście. To się tepnij do Bluda, bo ja wiem, jak stamtąd wyjść. Mi ten trapor zlagował. O!
Ja do was dobiegam.
To jest zawsze.
Już jestem przy skakaniu. Dobra, już nie chcę mi się biegać. Przepraszam od razu za hałas, jaki by było tam słychać hałasy. A, jestem w lodzie.
Poczuj moje ciało.
Ale...
Zamknij się.
Matis, tam był w toaletach.
Kurde no!
Właśnie tam są płytki naciskowe. O, to się otworzyło. Coś słyszałem.
<laughs> Niestety to nie schody.
No wiem, jak na Dora otworzyłem.
A.
Czekaj, bo tu coś jest. O nie. Kurde, schody tu też są zamknięte. Musi tu być coś innego w pomieszczeniach. Ty... Nic nie ma, to musi być coś.
O, niechcący rozwaliła mi się wełna.
Dobra, to popraw ją.
I tam jest... No właśnie ona spadła na jakąś przepaść. No właśnie.
Gdzie ja jestem?
No właśnie.
A ja jestem gdzieś koło żelaza.
Oj.
Gdzie były płytki naciskowe?
Tam w toalecie. W toalecie.
I oczywiście ja muszę starczyć, aż wy coś
No, ja tam właśnie, bo płynąłem do ciebie.
wypicie.
Właśnie tutaj w toaletach były płytki naciskowe, bo pamiętam.
Nie widzę.
Nie w tej, nie tutaj. Tutaj, patrz, patrz tutaj. O, zlagowałem się. O co tu chodzi?
Fajne. Czy może tu coś będzie? Boże. Jestem w jakimś ciemnym pokoju. Nie, jeszcze tu.
Ej, no my możemy zrobimy cięcie i poszukamy tego sekretnego przejścia.
Nie, nie, bo może coś teoretycznie. Ale ja zrobię cięcie, bo żeby mi się lepiej renderowało. Dobra, jeszcze to po cięciu.
Dobra, ja jeszcze nagrywam.
Nie chcę godziny renderować. Jakoś podzielę na party.
No więc, full wersję możecie znaleźć na kanale Hardcore'a.
A, psy. No właśnie.
O co chodzi w full version?
No, że ja dam w całości.
Że ty zrobisz cięcie.
Ja ciągle nagrywam.
Bo przecież ja zrobiłem tylko chwilowe, przecież już, on już normalnie nagrywam.
Aha!
A że on robi na party.
Aha! No to to był błąd. Mój błąd. My błąd. My bad. Sorry. I'm so sorry.
A co tu mam z... Może...
Cholera.
Ej, znalazłem jakąś skrzynkę.
Ach.
Nie, coś było już.
Była.
Ups.
A tamta była.
Wyleciałem z mapy. Poczekajcie, muszę na chwilę sobie game moda. Bo wyleciałem z mapy.
Co zrobisz?
Łosiuść. Łosiuść.
No chwilę, bo z mapy wyleciałem, bo przez przypadek niszczyłem blok, bo chciałem zobaczyć, czy coś tu będzie.
Mhm.
Kurde. O.
Ej, tu jest jakaś historia. Ej, znalazłem drabinki, znalazłem przejście, chodźcie do mnie. Blot, chodź. Tutaj jest przejście do góry, zobaczyłem. A widzisz do góry? Hudson, masz drabinki, nie?
No.
No to idź, chodź tu. Tutaj trzeba je postawić.
Może sobie ustawię.
Tylko w dziwny sposób, bo ten trapdoor był. Tutaj trzeba, o tak.
A my nic nie możemy, że my nic nie możemy tam dawać.
Można właśnie, ale oprócz drabinki można, piszę.
Tylko możemy sobie rzeczy, które znajdziemy w skrzyniach. Tutaj inne.
No. Więc chodź no tu.
Tepnąłem go.
No.
Tutaj stawiam.
Nad tobą.
Dobra.
Na tym bloku, na tym tutaj, gdzie ja walę.
Na góry, tam, tutaj.
Tu. O.
No. Posuńcie się, ludzie.
O nie. No już ci mówiłem, żebyś nie na tym boku stawiał. Już ci. Przecież trapdoor by przeszkadzał.
Wstałem.
No ja pierdzielę, nie idzie.
Właśnie nie, trapdoor dobrze jest.
<laughs> No, dobrze.
Nie, właśnie źle.
Mówiłem, że to tu na tym boku.
Po co niszczyłeś?
Dobra, idź.
Oj, gites. Nie płacz się.
Widzicie, jak dobrze odkryłem? Czekaj na nas.
Jak zwykle Blood ostatni.
<laughs> Bo ty masz zapłon.
Bo...
Ale ja mam zapłon.
Ała.
Nice to meet you, hard.
Ała! Ej, gdzie my jesteśmy?
Nice to meet you, hardcore. Nice.
Chodźcie.
Wsnąłem.
O.
Dzięki.
Okej, au.
Ej, może to będą jakieś skrzynki, więc patrzcie.
Bo to jest opuszczone asylum.
Ej, psychiatryk tu był.
Ale zadba.
Był chyba dzwonili po ciebie tutaj. Boś to chyba więziony.
To znaczy, że jestem crazy.
Dobra,
Nie, nie.
Cicho bądź, cicho.
Już nie będę już.
Dobra, test, czekaj.
Bo musicie na mnie czekać, bo tam
Test pierwszy. Drzewo, no czekaj, czytam.
Zmutowane. Pewnie coś tam mutują.
No. 7 minut.
Zmutowanie tu.
Czas coś tutaj, to jest drugi. No, dobra, czy jakieś mutowanie i takie inne. Tutaj jest.
O, tu jest jakieś przejście.
Czekajcie.
Chodźcie tędy.
Czekaj, stój na niego, czekaj. Nie podziw.
Wow! Tam jest jakiś guzik i spadłem. O fuck. Już.
Ua!
O, o ja.
Ale fajne.
Ja jako jestem normalny. Ja mam tam lecieć?
O, tu są jakieś drzwi otwarte, okej.
O! Dobra.
I tu nic nie ma. Chyba.
Czekaj na nas.
Za obrazem coś jest.
Czy może co?
Ale jestem mądry.
No nie niszcz obrazu.
Bo tu
Dźwignię, ale tam za obrazem było przejście.
No ale ty zniszczyłeś obraz.
Ale trzeba było.
Cicho,
Idioto! Przecież tu jest przejście.
No możemy przejść przez obraz.
A no tak, sorry.
Zostaw to.
No niech tak będzie. No nie.
Nie, wszystkie na dół.
Skąd wiesz, że wszystkie na dół?
Nie wiem, zgaduję.
Skąd wiesz, że wszystkie na
Daj, wszystkie na dół dajemy.
Dużo magii.
Ej, czekajcie, to wy róbcie coś z tymi dźwigniami, a ja tutaj będę patrzał. Otworzyło się coś.
O! To jednak to działało.
Otworzyłem. Kolejną.
Ej, tutaj może coś się da przejść przez obraz. Och, to już nie działa. <laughs> To już.
No, otworzyłem kolejną drzwi. Otworzyłem kolejne drzwi.
Jest jakaś ta.
O, no, zamknęliście mnie!
No. Ja nie, dobra, już wszystkie otworzyłem.
A.
Chodźcie. Mówiłem, żeby wszystkie na dół.
What the? All broadcast bitches. Welcome to the world.
Przycisk.
Where Dr. Will coś tam.
Ej, szybko! A, nie udało mi się, nie! A, tu uważajcie. Musisz nacisnąć przycisk i biegnąć jakoś. Blood, jeszcze nie idź, bo tepam się do ciebie.
Aha.
O! Boże. Fajny.
Chyba epickie.
No lepiej, sam chciałem. Właśnie się sam zastanawiam, że coś takiego zbudować.
Nie! Udało mi się!
Teraz ja.
Udało mi się. Ale to wystarczy też.
Au! Debilu!
Co?
Walnąłeś mnie.
No idź.
O, o Boże, Boże.
O,
Jest.
trudne, wiem. Blood zapłon. <laughs> Ja.
<laughs> Dobra.
Tepajcie się do mnie. Dobra.
Dobra, już mi się aż tego nawet nie chce tworzyć. Czekaj, czekajmy na blupę, co? No właśnie.
No.
Nie wiem, 5 minut, 7, C, dobra.
Dobra. Lagi są.
Wszystkie trzeba. What the hell?
Czekajcie, bo tu coś. Stójcie!
Biegam w kółko.
To chyba już koniec, coś myślę. To już koniec. End of part one. No to już koniec.
Czekaj. No part pierwszy.
A nie, tutaj są jeszcze.
Aha, bo ile to przechodziliśmy? Tu piszę. Ile przechodziliśmy?
He creates.
No, już skończyliśmy przechodzić.
Czekaj, ale skończyliśmy
Part drugi jest jeszcze.
No właśnie.
No, ale wtedy jakby to powiedzieć, nie da się przejść. Więc teoretycznie to koniec jest.
No.
No.
Ej, czekajcie.
Jeżeli...
Taki krótki escape.
Idźcie tam i patrzcie.
No.
I idźcie. Coś się stało?
No i... No nie, tutaj jesteśmy...
Rok temu.
Ile nam... Nie, daj wszystkie w dół. No dobra, to co, poszukamy jakiejś nowej mapy?
Ej, a zakończenie?
A no właśnie, to już się z wami...
Dobrze.
Ja, czekaj, Konrad, dajmy psychiatryka. Dawaj, uciekamy.
Skończymy kolejny...
Ja chcę do
Wyciągamy.
Tak.
psychiatryka.
Musimy wyjść z tego z psychiatryki. Takie było nasze zadanie, więc to nie koniec. O, chrzanić to na lewo idę, a chrzanić. Dobra, chrzanić to. Mieliśmy się wydostać, to się Breaking blocks, just wait for part 2. Secret. Rozwalamy to. Zobaczmy, co jest za tym.
Nic.
Nic.
Czyli wyszliśmy mapę.
Pustka.
Wolność! Jesteśmy wolni.
Czekaj, ale ekstra wolność.
No, nice.
Kamieniowość. Ej, patrzcie, ile
Well.
Jezu.
kamieni. Zrobię fabrykę kamienia.
Dość.
Wow. Co ciekawe, co się stanie, jak się wciśnie tę dźwignię. Nic. Nic. Łach, to tylko zabawa z redstone'em. Patrzymy, cała ta podłoga znika i lawa. Uuu.
Dobra, i
Konrad, pół, blot, patrz.
Czekaj.
odgrywam nową, inną mapę.
Ej, no, więc my się żegnamy.
Musimy się wydostać. Wydostajemy.
I witamy się na kolejnej.
No to poszukamy innej mapy.
No właśnie.
Czekaj.
I witam się, znajdziemy nową mapę, więc cześć.
Więc cześć, czołem.
Tu są jakieś sekrety.
Komentujcie, subskrybujcie, cześć.
Żegnamy, jestem Sałata 30. Link znajdziecie w opisie. To ja, to ja.
Cześć.